Witam na moim kanale. Zapraszam do subskrypcji, oglądania innych filmów. No i dzisiaj zajmiemy się robieniem wędzarni z drewna. Niedawno była pokazywana u mnie na kanale wędzarnia z beczki, ale to była taka na początek. Teraz spróbujemy coś z drewna zrobić. Może coś wyjdzie lepszego. No i tutaj mamy przygotowane troszkę deseczek. Wiadomo, że to jest mało, ale reszta jest jeszcze na kupce. Na razie tylko tyle. Tu jakieś kantówki do tego, żeby jakieś nogi były do czegoś przykręcić. Tu mamy jeszcze jakieś krótsze deski. To się wszystko wykorzysta. Także zapraszam do oglądania i zabieram się pomału do pracy. A tutaj dalsza część wędzarni. Tu sobie wcześniej pozwoliłem już porobić palenisko. Tutaj taki pan dociął mi blachę. Oczywiście trzeba było kupić kawałki blachy. Tu mi wszystko ładnie pociął. Jest to już pospawane. Tu już jest przygotowana nawet dziura na wylot. Widać tu takie małe dziurki. Tu będzie jeszcze maskowniczka ładna. Taka rozeta. Na razie drzwi są niewymalowane. Tylko tył na razie omalowałem. Tutaj zawiaski też ze starych dobrych czasów. Nie musiałem kupować. Także to się akurat wykorzystało. No i tutaj będziemy palenisko z tego robić. Trzeba to będzie omalować. Oczywiście tym lakierem, który już wcześniej pokazywałem. O, gdzieś go tutaj mamy. Tutaj jest wielki plac budowy teraz, także nie jest tu za ładnie. O, tu jest lakier, który wcześniej pokazywałem właśnie. Do 800 stopni, który kupiłem na Allegro. Na wcześniejszych z filmów z piecykiem rakietowym. To jest najlepszy lakier, jaki może być. Piecyk jak do dzisiaj pięknie działa i nic się to nie złuszczyło. Jest to bardzo dobry lakier, najtańszy jaki znalazłem, a miał najlepsze recenzje. Także polecam, jakby ktoś chciał, to taki lakier można sobie śmiało kupić.
Przygotowałem sobie tutaj taką blachę, która ma za zadanie rozpraszanie ciepła. Ona będzie nad rurą w wędzarni, ale to dopiero później zobaczymy. Powierciłem tutaj dziury, żeby to powietrze gorące nie szło w jedno miejsce, tylko żeby się ładnie rozpraszało. No tak wygląda ta blaszka, cienka, nie musi to być grube. Później to jeszcze malujemy. Ten stos drewna, który leżał na stole, mniej więcej wygląda teraz tak. Oczywiście to nie było wszystko, sporo więcej trzeba było przygotować. Mniej więcej tak to wyszło, ale to pokażę jeszcze później, jak to rozłożę, jak to będzie już wszystko opalone, bo na razie jest tylko złożone. Opalimy sobie to jeszcze i wymalujemy stosownym impregnatem. Tu już mam drzwi, zawiasy również są z odzysku z dawnych lat. Zasuwka tak wygląda. Można sobie to już otworzyć. Proszę bardzo, tu mamy już przygotowane. Takie sobie tu powycinałem, żeby mnie nie goniły te patyki. No to tu ładnie to siada. Nie ma szans, żeby się to ruszyło. Mniej więcej tak. Taki temacik. Tak jak mówię, opalimy to ze zewnątrz. Tu jest dość duża, dość dobra konstrukcja, dość grube kantówki, także to się na pewno nie rozleci. No i tu jest ta blacha, o której mówiłem wcześniej. O, to będzie mniej więcej tak wyglądało nad tą dziurą. Tu będzie rura oczywiście z rozetką od spodu. Tu będzie to wchodziło powietrze, więc będzie się to ładnie rozpraszało. Nie będzie tutaj, jest w jedno miejsce, nie będzie leciała ta gorące powietrze nie będzie leciało. No i mniej więcej tak wygląda. Drzwi, jak widać, ładnie chodzi, to wszystko zamyka się pięknie. Także na razie tyle. Będziemy za chwilę dalej działać i następne tematy. No to wędzarnia jest opalona. Przejdziemy się może dookoła, zobaczymy. Troszkę zeszło przy opalaniu, ale wygląda nawet nieźle. Myślę, że teraz nie będzie tak wody ciągła. I za chwileczkę się biorę za malowanie. Czym będę malował, już pokażę. Dość fajnie wyszło to wszystko. Drzwi z tej strony to nie ma sensu, no bo to się samo opali od wędzenia.
No to czym będę impregnował? Jak widać, mam tu na wierzchnią warstwę pokost lniany, bardzo fajny. Podobno, że bardzo dobrze kryje i dobrze trzyma wodę. Także nie będzie się tutaj nic działo, podejrzewam. Ale podkład mam tutaj. Chciałem kupić olej lniany, ale dosyć drogo wychodził. No i doczytałem, że można śmiało tutaj pomalować zwykłym olejem spożywczym. Jak widać, mam tu olej kujawski. Kupiłem 4 litry, podejrzewam, że wystarczy bez niczego. To jest 2 litry, 17,50 za dwójkę. Także na promocji akurat kupiłem. Nie jest to duża cena. Pokost lniany, jak widać, tu mam 5 litrów. Tak tu pokazuje producent. Mi się wydaje, że tu nie będzie 5, ale powiedzmy, że bańka wygląda tak troszkę dziwnie i możliwe, że tu jest akurat tyle. 112 zł taka banieczka na Allegro. No i zobaczymy, jak się to wymaluje, jaki będzie efekt. Na początek wiadomo, będzie malowany olejem kujawskim, jak widać. Taki się akurat trafił na tej promocji, tak jak mówię. No więc kujawskim na pierwszy rzut. Potem zostawimy to na parę dni, żeby pociągło. No i spróbujemy to zrobić tym pokostem. Będziemy widzieć, jaki będzie efekt. Wędzarnia jest po wstępnym malowaniu tym olejem, co pokazywałem. Wygląda tak, troszkę przyciemniała. Na dach założyłem blachę. Na razie jest tylko chycona, ale będziemy ją kręcić na farmerach, także to będzie się ładnie trzymać. A malowana była wczoraj, więc wyschnięte już jest, podciągło to ładnie. Będziemy niedługo malować. A jeszcze jej dam chwilę, żeby dostygło ładnie. No i wymalujemy na gotowo tym impregnatem, który pokazywałem. Tu środeczek też widać, jakie zacieki tu pozostawały po tym jeszcze, jak malowałem. O, tutaj widać tak samo, tak jakby się woda lała. Także tutaj wszystko jest wyolejowane dość dobrze. No to teraz czekamy. Niech to wyciągnie dobrze i wymalujemy wierzchnią warstwę. A tutaj mamy nasze palenisko, już jest po malowaniu. Wymalowana dwa razy lakierem, także będziemy ją za chwilę składać. Rozety pozakładamy sobie tutaj, jak widać tą dziurkę, no to to będzie haczyk do zamykania. Wszystko ładnie wyszło, także bierzemy się za skręcanie.
Palenisko gotowe. Wszystko ładnie dopasowane. Jak widać, rozetka bardzo ładnie leży. Też na czarno malowana. I teraz może z przodu zobaczymy sobie jeszcze. Zamykanie również dorobione. Wszystko ładnie pasuje. Otwiera się to elegancko. Proszę bardzo. No i bierzemy się zaraz za kolejne rzeczy. Kolejna rzecz wymalowana. Jak widać, oczywiście tym lakierkiem, który jest do 800 stopni, bo to będzie w środku, tam będzie bardzo gorąco. I tu sobie też wymalowałem różę. Tą naszą klapkę jeszcze nie wyschła. Jak widać, się świeci, a to będzie mat. Także to też wyschnie za chwileczkę, będzie gotowa rzecz. Proszę, ta druga strona też się jeszcze świeci. Tyle co było pryśnięte. No i tu sobie rączkę też wymalowałem, żeby ta rączka nie gniła, żeby rdza nie łapała. Również ta śruba jest wymalowana, także na razie jest pomalowane tyle. Następną rzeczą, którą sobie tu zrobimy, to sobie założymy taki uchwycik tutaj, żeby się dobrze otwierało, żeby nie trzeba było ciągnąć za ten skobelek mały. No to tutaj taką rączkę zamontujemy i będzie fajnie do otwierania. Jak widać, uchwyt zamontowany, nawet nieźle to wygląda, fajnie się to teraz otwiera. Dużo lepiej niż by się ciągło za ten skobelek. Wszystko tutaj fajnie dopasowane. Nawet niezła rączka wyszła. No jak widać, nasza wędzarnia już leży. Próbujemy to pomału malować. Tak jak pokazywałem, tu mamy pokos lniany. Za chwileczkę się biorę za malowanie nawierzchnią. Zobaczymy, jak to będzie kryło. Ona już wyschła ładnie, bo była już kiedyś malowana. Tutaj mamy odpowiedni pędzelek, dość dobrze się nim nakłada. No i ucięte, pojemniczek ucięty ze zwykłego płynu do spryskiwaczy. Także to też jest dobry pomysł. Nie trzeba kombinować i kupować jakichś pojemników. Wystarczy obciąć. No i mamy czym malować. No to ja się zabieram. Najpierw sobie tu spód omaluję, tak żeby to było można postawić i malować boki. No bierzemy się za wędzarnię do kolejnego etapu. No pierwsza warstwa położona na tył i na spód. Jest to takie bardzo mokre. Widać, że to nie wyschło, świeci się to ładnie.
Co mogę powiedzieć o pierwszym strzale? No, że to jest takie bardzo wodniste. Myślę, że to będzie gęstsze, ale może to takie ma być. Że to ma wciągnąć tam dobrze. I myślę, że to ładnie powciąga. W niektórych miejscach widzę, że już to podeschło, bo deska wypiła to i jest coś dość ciekawie. No zobaczymy, jaki efekt będzie przy deszczu, jak będzie lało, czy to będzie faktycznie tak, tak pisze producent, że to będzie spływało wszystko z tego i będzie to po prostu ten impregnat trzymał. Nogi też, jak widać, mokre, zostawione na razie, zobaczymy. No to stawiamy i malujemy teraz dach i boki. No to mamy malowaną całą wędzarnię. Jak widać, jeszcze to mokre, ale ładnie wciąga. Nawet dość wydajny temat to jest. Myślałem, że więcej tego zejdzie, a tutaj bardzo mało poszło tak naprawdę. O, widzę, jak się świeci tu jeszcze. Bardzo mało poszło tego. Zobaczymy. Może na coś się jeszcze przyda. Proszę zobaczyć, z 5 litrów jeszcze zostało większa pół. Także naprawdę wydajne to jest. No jeszcze środeczek raz oglądniemy. Tam mam jeszcze jedną żertkę. Jakby coś, to można jeszcze coś dowiesić. Jak widać, tutaj jest zawieszone. Tam jest wycięcie, żeby to się nie kiwało. Tak samo tutaj porobiłem takie wycięcia, żeby to się nie kiwało, nie latało. Także teraz to jest bardzo sztywne. No to mamy skończony temacik cały, wędzarnia gotowa. Jak widać, wszystko jest poskładane, rury podpięte. To oczywiście tak nie będzie stało. Na razie jest po robocie i to tak byle jak stoi, ale tu będzie w jednym miejscu ustawione i to będzie jeszcze troszkę podniesione, żeby było wyżej wędzarnia. Także tu jest zakończony temat. Wszystko fajnie wygląda. Jak widać, rączkę tutaj dorobiłem, jest wszystko poskręcane. Także teraz będziemy próbować odpalać i zobaczymy, jak wyschnie dobrze. Wszystko podeschnie, to będziemy próbę robić. I z tego może zrobię drugi film. Ta rączka dość wygodna jest, ładnie się łapie.
Także zapraszam do subskrypcji kanału i pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają.